Mierzyliśmy sukienkę na poprawiny, o tą, więc stwierdziłam, że przymierzymy też tą sukienkę na wesele. Let's go, zobaczcie. Z ciekawostek, sukienka jest dokładnie z tego samego sklepu. Na wesele to jest SK, leży idealnie, dlatego też zdecydowałam się na SK w tym modelu. No niestety tutaj okazała się za duża, ale nieważne, czekamy na XS-eczkę, jak przyjdzie, na pewno dam znać. Teraz mierzymy tą na wesele. Dawno nie miałam na sobie długiej kiecki. Wygląda ona o tak. Załóżmy ją. Przy tej kiecce nie wiem, czy uda mi się zapiąć. Niestety <laughs> nie ma mi kto pomóc dzisiaj. Wiecie co, ja ją muszę przekręcić i zapiąć ją sobie od przodu i później obkręcić z powrotem. To jest kabaret. I ta leży idealnie i pięknie mi się tutaj trzyma w biuście. Nie mam niestety butów, bo już je zostawiłam w Polsce. W każdym razie to będą złote sandałki. I taka oto jest sukieneczka. Dawno nie miałam na sobie długiej sukienki. Chyba ostatni raz to była moja suknia ślubna 10 lat temu. I tak stwierdziłam, że tym razem pójdę w długą zawsze. Zawsze wszystkie wesela obskakiwałam w krótkich sukienkach. Tym razem, no nie wiem, chyba po prostu się starzeję. Tutaj wszystko leży bardzo ładnie. Teraz jest troszkę za długa, no ale dojdzie szpileczka, czyli będzie lepiej. Tył jest ogólnie troszkę dłuższy niż przód. Dajcie znać, jak Wam się podoba i która podoba Wam się bardziej, ta na poprawiny czy ta na wesele.